Hej, witam Cię serdecznie na naszym dzisiejszym spotkaniu. Czas zerknąć, co w tą wtorkową sesję dzieje się na rynku zagranicznym, na rynku krypto oraz dokonać podsumowania dzisiejszej sesji na G P W. Jeżeli ta tematyka Cię interesuje, to zapraszam do pozostania. Tradycyjnie przygotowałem skrót informacji prosto z bankiera i od razu ruszamy z pierwszymi ciekawostkami. Bezos, wiecznie młody, inwestuje w technologię, która zatrzyma starzenie się, czyli kolejny pewnie wielomiliardowy biznes. Jeff Bezos chce zatrzymać proces starzenia się. Zainwestował w startup, który pracuje nad przeprogramowaniem komórek. Do inicjatywy dołączył rosyjski miliarder i japoński noblista. Amerykańskie media informują, że najbogatszy człowiek świata zainwestował w Altos Labs. To firma, która pracuje nad technologią opóźniania starzenia się komórek. Metoda polega na wszczepianiu białka do komórki, a jej głównym celem jest przywrócenie stanu zbliżonego do komórek macierzystych. Jak podaje Daily Mail, zarejestrowana w Stanach Zjednoczonych oraz Wielkiej Brytanii firma zebrała na swoje cele już około dwieście siedemdziesiąt milionów dolarów. Na razie nie znamy szczegółów badań, nic nie wiadomo także na temat komercyjnego zastosowania odkryć. No ciekawe, lecimy dalej. Soros, największa firma inwestycyjna świata, popełnia tragiczny błąd. Inwestowanie teraz miliardów dolarów w Chinach jest tragicznym błędem, pisze George Soros. BlackRock może stracić pieniądze swoich klientów, a co ważniejsze, szkodzi interesom bezpieczeństwa narodowego U S A i innych demokracji, dodaje miliarder. BlackRock, czyli największa firma inwestycyjna świata, zarządzająca aktywami o wartości przeszło ośmiu bilionów dolarów, zwiększa zaangażowanie w Chinach. W ostatnich tygodniach istotnie powiększyła ofertę dla klientów za murem, a globalnym inwestorom rekomenduje podwojenie lub potrojenie pozycji w państwie środka. No ciekawie. BlackRock zdaje się nie rozumieć prezydenta Xi, komentuje George Soros w The Wall Street Journal. Jego zdaniem rozróżnienie chińskich firm na państwowe i prywatne mija się z celem, ponieważ Pekin postrzega wszystkie jako narzędzie. Miliarder dostrzega także inne, bardziej prawdopodobne wytłumaczenie, potencjalne zyski z inwestycji. Soros ostrzega jednak zarządzających przed licznymi ryzykami wiszącymi nad chińską gospodarką. Wskazuje między innymi na ogromny kryzys szykujący się w sektorze nieruchomości, liczbę urodzeń niższą niż wskazują oficjalne statystyki i program budowania powszechnego dobrobytu, którego celem jest redukcja nierówności poprzez redystrybucję bogactwa od zamożnych do reszty populacji, co nie wróży dobrze zagranicznym inwestorom. No ciekawie, daj znać, co o tym sądzisz w komentarzu, a ja lecę dalej. Szkodnik jednak nie zatrzymał fabryki świata. Kolejne rekordy, no to zobaczmy jakie. Niepokojące sygnały o spowolnieniu chińskiego handlu po raz kolejny nie znalazły potwierdzenia w danych. W sierpniu rekordy pobiły zarówno eksport, jak i import.
Opublikowane dziś dane o handlu zagranicznym nie potwierdziły tego niekorzystnego obrazu. W sierpniu eksport wzrósł o dwadzieścia osiem i sześć dziesiątych procent rok do roku i sięgnął rekordowych dwieście dziewięćdziesiąt cztery miliardy dolarów. Import zwiększył się o jedną trzecią, już szósty miesiąc z rzędu, rosnąc szybciej niż sprzedaż za granicę, do najwyższego w historii poziomu dwieście trzydzieści sześć miliardów dolarów. Zarówno eksport, jak i import wyraźnie przebiły oczekiwania analityków po słabszym od prognoz lipcu. No lecimy dalej. Popatrzmy na to. Rekordowe aktywa rezerwowe Polski. N B P pozyskał nieco złota. W sierpniu wartość polskich aktywów rezerwowych zwiększyła się aż o sześć i cztery dziesiąte miliarda dolarów i sięgnęła najwyższego w historii poziomu sto sześćdziesiąt dziewięć i pół prawie miliarda dolarów. N B P nieznacznie powiększył też zasoby złota. Znaczący wzrost polskich rezerw to przede wszystkim efekt otrzymania S D R-ów o wartości ponad pięć i pół miliarda dolarów w ramach alokacji jednostki rozliczeniowej przez Międzynarodowy Fundusz Walutowy. M F W rozdysponował w sierpniu równowartość około sześćset pięćdziesiąt miliardów dolarów. Główną część aktywów rezerwowych Polski nadal stanowią oczywiście rezerwy walutowe, czyli głównie obligacje skarbowe innych państw, denominowane między innymi w dolarach czy euro. W sierpniu ich wartość wzrosła o niespełna miliard dolarów do sto czterdzieści osiem i sześć dziesiątych miliarda dolarów, niemal wyrównując lutowy rekord, informuje N B P. Co ciekawe, nieznacznie, bo o około dziesięć tysięcy uncji, czyli to jest trzysta jedenaście kilogramów, do ponad dwustu trzydziestu ton. Wzrost rezerwa złota wynika z obliczeń bankier kropka p l na podstawie danych Banku Centralnego. No to ciekawie, lecimy sobie dalej. Popatrzmy na to. Euro P K B. Polska spadła z piedestału i nie ma się czym martwić. Popatrzmy na to. Polska gospodarka spadła z podium i zajęła dość odległe miejsce w rankingu najszybszego wzrostu P K B w drugim kwartale tego roku. Ale nie ma się czym martwić, ponieważ fenomenalne wyniki w tym zestawieniu wcale nie muszą świadczyć o sile gospodarki. Przez ostatnie lata przyzwyczailiśmy się, że Polska zwykle znajduje się w czołówce państw Unii Europejskiej raportujących najszybszy przyrost produkcji krajowego brutto, ale już w pierwszym kwartale nasz kraj znalazł się poza podium, a w najnowszym zestawieniu za, Polsk- za Polska zajęła dopiero szesnastą pozycję na dwadzieścia sześć państw, które pokazały statystyki P K B za drugi kwartał i tutaj na tym grafie mamy oczywiście to wszystko ładnie pokazane. Nie oznacza to jednak słabości polskiej gospodarki, wręcz przeciwnie. W drugim kwartale nasz produkt krajowy brutto urósł o dwa i jedna dziesiąta procent kwartał do kwartału i aż o jedenaście i jedna dziesiąta procent rok do roku. Był to rekordowy wzrost w ujęciu rocznym i najsilniejszy przyrost kwartalny od przynajmniej dwa tysiące piątego roku. Tyle tylko, że w obu przypadkach sporo namieszał efekt niskiej bazy. No i przybliżmy sobie, zobaczmy te kraje z tym najlepszym, największym wzrostem, czyli mamy Hiszpanię, dziewiętnaście i osiem dziesiątych, a tu mamy rok do roku, kwartał do kwartału na pomarańczowo. Francja osiemnaście i siedem, Węgry siedemnaście i siedem, Włochy siedemnaście i trzy, Grecja szesnaście i dwa. No i zobaczmy sobie z drugiej strony, powoli przewinę, możesz sobie zatrzymać. I zerknijmy sobie z drugiej strony, mamy Finlandię, można powiedzieć na tle pozostałych to zaledwie siedem i pół, Czechy osiem i dwie dziesiąte, Dania osiem i pół, Litwa dziewięć i dwie dziesiąte, Niemcy dziewięć i cztery dziesiąte i tak to właśnie wygląda. I lecimy sobie po tych danych z kolejnym newsem. P G N I G podniesie ceny gazu. Prezes U R E nie będę zaskoczony. Ewentualny wzrost taryfy określającej krajowe ceny gazu na pewno nie odzwierciedli w pełni wzrostu cen tego paliwa na giełdach, ocenił podczas trzydziestego Forum Ekonomicznego w Karpaczu prezes Polskiego Górnictwa Naftowego i Gazownictwa Paweł Majewski. Jak tłumaczył prezes P G N I G, decyzja w sprawie ewentualnego wniosku o zmianę taryfy zależy od wielu różnych czynników. Mogę powiedzieć z całą pewnością, że wzrost taryfy, a co na pewno będzie, o co na pewno będzie dbał pan prezes U R E, nie będzie odzwierciedlał w pełni wzrostu cen paliwa gazowego na giełdach, dlatego że taryfa jest udzielona na pewien okres i w tym okresie cena gazu średnia będzie wypłaszczona, wyjaśnił Majewski. Spodziewamy się, że w drugim kwartale przyszłego roku jednak ten gaz będzie tanieć, dodał prezes P G N I G. Lecimy dalej. Tauron. Grupa Tauron chce mieć w dwa tysiące trzydziestym roku morskie farmy wiatrowe na Bałtyku o mocy jednego gigawata. No to grubo. Patrzmy, Tauron chce i będzie uczestniczyć w przedsięwzięciu budowy morskich farm wiatrowych. W dwa tysiące trzydziestym roku chcemy mieć na Bałtyku jeden gigawat, powiedział Michałowski podczas panelu na Forum Ekonomicznym w Karpaczu. Jak dodał, spółka chciałaby wejść w pewne obszary samodzielnie, ale bardziej zależy na wspólnym przedsięwzięciu z innymi spółkami Skarbu Państwa. Na początku tego roku Tauron, P G E i Enea zawarł list intencyjny dotyczący współpracy w zakresie morskiej energetyki wiatrowej. No to ładnie się Tauron rozwija. Lecimy sobie dalej. Unibep spodziewa się w drugiej połowie tego roku wzrostu przychodów i większego udziału segmentu deweloperskiego w wynikach, poinformował P U B Biznes prezes spółki. W najbliższych latach grupa stawia na rozwój segmentu infrastrukturalnego. Grupa Unibep odnotowała w pierwszym półroczu tego roku około szesnastu milionów złotych zysku netto, wzrost o około siedemdziesiąt procent rok do roku, przy sprzedaży na poziomie około sześćset dziewięćdziesiąt cztery miliony, spadek o pięć procent rok do roku. Lecimy dalej. Intercars. Skonsolidowane przychody Intercars w sierpniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wyniosły prawie dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy miliony złotych, co oznacza wzrost rok do roku o kosmiczne trzydzieści trzy procent. Pięknie, podała spółka w komunikacie. Narastająco od początku roku grupa wypracowała już ponad siedem miliardów pięćset dwadzieścia trzy miliony przychodów, czyli o trzydzieści trzy i pół procent więcej niż przed rokiem. Sprzedaż Intercars wyniosła w sierpniu ponad sześćset siedemdziesiąt osiem milionów, wzrost rok do roku o prawie dwadzieścia osiem procent, z czego sprzedaż w Polsce odpowiadała za czterysta dwadzieścia osiem milionów, wzrost o dziewiętnaście procent rok do roku. No to piękne wyniki. Lecimy sobie dalej.
Kurs akcji Bake Games wzrósł w debiucie NewConnect o siedem i piętnaście setnych procent, tak więc witamy kolejną spółkę gamingową, która zasiliła nam tutaj właśnie ten sektor, ale popatrzmy, to nie wszystko, bo widzimy, że kolejna spółka wybiera się na parkiet. Dark Point Games planuje debiut na giełdzie i pierwszą grę na pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, tak więc czekamy na kolejnego debiutanta. Widzimy, że firma powstała w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Zespół tworzy obecnie ponad dwadzieścia osób, które pracowały wcześniej w takich firmach jak Techland, C A Games czy Vivid Games. Tak więc widzimy, że sektor nam się tutaj cały czas intensywnie rozrasta. No i lecimy dalej. Popatrzmy tutaj, co się dzieje. No bo w końcu dokonało się, można powiedzieć. Pierwszy kraj na świecie uznał bitcoina za oficjalny środek płatniczy. No, czekaliśmy na tą decyzję już oficjalnie. Od wtorku Salwador jest pierwszym krajem na świecie, w którym bitcoin ma status prawnego środka płatniczego. Dzień wcześniej państwo kupiło czterysta bitcoinów, a prezydent obiecuje, że na tym nie koniec. Czyli epokowa decyzja i również adopcja bitcoina. Niesamowite. Daj znać, co o tym sądzisz. A ja lecę już z podsumowaniem rynku krypto. Rozpocznijmy od indeksu strachu oraz chciwości. Widzimy, że w tym momencie mamy chciwość na poziomie sześćdziesiąt cztery. Z drugiej strony mamy również chciwość na poziomie siedemdziesiąt dziewięć. No to zobaczmy, co się dzieje na topowej setce, bo dzisiaj mamy cofkę. Skoro Bitcoin krwawi, no to alty lecą dwucyfrowo. No i to jest oczywiście ryzyko, które musisz uwzględnić w swojej taktyce, jeżeli rozgrywasz ten ekstremalnie ryzykowny rynek. Popatrzmy sobie, Bitcoin w tym momencie spada o osiem i pół procent, no w końcu jakaś korekta, czterdzieści siedem tysięcy dwieście siedemdziesiąt jeden dolarów za sztukę, Ethereum trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt trzy dolary za sztukę i skorygował w ciągu doby ponad dwanaście procent, Hex osiem przecinek siedemdziesiąt pięć w dół, Cardano trzynaście procent w dół, X R P piętnaście procent w dół. No to zobaczmy sobie, co tam w ogóle zostało ze wzrostów. Dzisiaj tylko trzy krypto na plusie. Jest to Fantom piętnaście przecinek osiem na plusie, Solana piętnaście procent na plusie, czy Near Protocol dwa przecinek sześćdziesiąt cztery. Wszystko inne w czerwieni, tak więc wszystko inne leci na łeb na szyję. Popatrzmy, jak mocno. Thorcoin oberwał trzydzieści prawie jeden procent, potem R E F dwadzieścia trzy, Filecoin dwadzieścia trzy, Horizen dwadzieścia trzy, O M G Network dwadzieścia dwa, Compound dwadzieścia dwa. No to jednym słowem dzieje się. No i właśnie to jest piękno rynku krypto. Jak już leci, to leci niesamowicie, a jak rośnie, również rośnie niesamowicie. No ale lećmy teraz z tym, żeby pokazać, co się dzieje również na Metahero, bo skoro rynek krwawi, to zobaczmy, jak tam się zachowuje ten projekt, który obserwujemy od dłuższego czasu, bo widzimy, że też mamy zejście korekcyjne. Widzimy, że w tym momencie spada dziewiętnaście procent od szczytu, który wczoraj mierzyliśmy. Popatrzmy, mamy dwadzieścia jeden procent spadku, no ale mamy dosyć ciekawe pytanie, tak więc w jednym w komentarzu wczoraj podsumowaliśmy, widzieliśmy te historyczne szczyty, też mierzyliśmy te szalone wzrosty właśnie na tej kryptowalucie, no to popatrzmy. A dlaczego nie pokazujesz przeliczenia w wariancie zakupu Hero po zero przecinek trzy i sprzedaż po zero przecinek zero dwadzieścia pięć? No to dzisiaj to pokażę. Tak żeby wszyscy ci, którzy się ewentualnie zastanawiają, Czy ten rynek krypto jest dla nich? No to trzeba im pokazać, że jednak nie jest dla nich i żeby jednak nie wchodzili na tak ekstremalnie ryzykowny rynek, bo to jest rynek tylko dla tych, którzy wiedzą, z jakim ryzykiem to się oczywiście wiąże. No dlaczego? No to jest bardzo proste. Dlaczego? Tak więc już odpowiadam na to pytanie, dlaczego cały czas będę pokazywał tylko i wyłącznie wzrosty. Jak ktoś ogląda mnie systematycznie, to doskonale zdaje sobie sprawę, że na początku lipca pojawił się dokładnie ten materiał. Tak więc kto pamięta tą cenę, kto pamiętał, w którym momencie był dołek. Tak więc wszyscy ci, którzy uczestniczyli w tym nagraniu, no, nas interesuje tylko i wyłącznie przyszłość, a nie to wskakiwanie ewentualnie w obecnych cenach. Tak więc dlatego będę pokazywał tylko i wyłącznie to, co będzie się działo pod kątem ewentualnej ceny w zderzeniu tego, co było po publikacji tego materiału. Tak więc odpowiadając dlaczego, to właśnie już wiem dlaczego. No ale zanim rozwinę tą drugą część pytania, żeby pokazać tą ekstremalną zwałę, która jest tutaj ewentualnie możliwa na Hero, no to nie wiem, popatrzmy sobie, jak to może wyglądać na innych projektach, żeby nie było tak prosto. Z czym tutaj tak naprawdę się mierzymy? No to zerknijmy sobie. Jeżeli chodzi o tą topową setkę, co tam mamy ciekawego, żebyśmy pokazali co po niektórym, jak to wygląda, jak ta jest zabawa na rynku krypto, co tam mamy. Mamy Lunę, a Luna dosyć ciekawym projektem na pewno jest. Dzisiaj zleciała sobie piętnaście procent, no to popatrzmy, co tam ciekawego się wydarzyło na tej Lunie, żeby pokazać tym wszystkim, którzy myślą nad rozgrywaniem rynku krypto, żeby jednak dali sobie spokój, odpuścili, szczególnie ci, którzy płaczą nawet nad jedną złotówką straconą, bo to nie jest rynek dla nich. Żaden rynek, który wiąże się z ryzykiem, dla tych wszystkich, którzy nie akceptują poziomu ryzyka, nie jest dla nich. Widzimy, że tutaj mamy oberwanie osiemdziesiąt dwa procent w bardzo szybki, ekstremalny sposób. Potem oczywiście był wzrost, no ale dobra, to pokażmy ten wzrost, żeby nie było. Mamy wzrost potem siedemset sześćdziesiąt dwa procent, no ale jak myślisz? To się dało zarobić, czy się dało stracić? Tylko no dobra, no to lećmy z drugiej strony, no bo skoro tak to spuchło, no to co się wydarzy, kiedy zleci to z powrotem tutaj? Mamy spadek minus osiemdziesiąt osiem procent. Tak więc wszyscy ci, którzy się zastanawiają, czy na Lunie jeszcze można zarobić, jak spadnie osiemdziesiąt osiem procent, no to może napisać, czy się da zarobić, czy się nie da zarobić. Tak więc tutaj mamy ekstremalny przypadek. No dobra, co tam jeszcze mamy ciekawego? Na szybko w przykładzie. Ostatnio puchnie nam Solana. No to jak tam? Da się na tym zarobić, czy się nie da na tym zarobić, czy się da tylko i wyłącznie stracić? No to zobaczmy tą Solanę. Co tam ciekawego na tej Solanie się dzieje? Mieliśmy jakieś tutaj tąpnięcie, mieliśmy coś ciekawego. Popatrzmy, jaki to ten wzrost jest z tego dołka. Urosło to nie wiadomo po co i dlaczego, aż prawie tysiąc procent, dokładnie dziewięćset pięćdziesiąt pięć procent. No dobra, no to wiecznie będzie to rosło? Przecież wiadomo, że na szczycie zawsze są ci, którzy grzewają jeszcze ten projekt jeszcze mocniej. No to jak spadnie to osiemdziesiąt osiem procent, no to co się wtedy wydarzy? To zarobią czy stracą? No dobra, no to teraz przechodzimy z powrotem do tego pytania. Zmierzmy to. Co się stanie z Hero, kiedy zleci z zero przecinek trzy na zero przecinek dwadzieścia pięć? No to proszę bardzo, lecimy. zero przecinek trzy, mierzymy zero przecinek trzy, zero przecinek dwadzieścia pięć. I to jest piękno tego rynku, czyli lecimy minus dziewięćdziesiąt jeden procent dla wszystkich tych, którzy będą wskakiwać z tego poziomu, to dziewięćdziesiąt jeden, ale żeby nie było tak prosto, no to hmm, jakie tam było pytanie?
Mamy taki, taką prognozę na karcie społecznej, zobaczmy sobie to. Ile tam prognozują? Ile tam zakładają nasi głosujący? Ile będzie kosztował Metahero na koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku? dwieście siedemdziesiąt osiem oddanych głosów. Powyżej dolara hmm, aż dwadzieścia osiem procent głosów. No to jest niesłychane. Spadnie do zera. dwadzieścia siedem. Ok. Mamy dwie skrajności. Bardzo dobrze. To teraz lecimy z tym dolarem. Będzie Metahero kiedyś, być może, któż to wie, kosztował dolar. No tak zleci na zero dwadzieścia pięć, to cię czeka dziewięćdziesięciosiedmioprocentowa strata. Tak więc tego rynku się nie dotyka, bo wiąże się z ekstremalnym ryzykiem. Ekstremalne ryzyko przed wszystkimi, którzy się zaangażują w ten rynek, a z drugiej strony, no cóż. Tak więc każdy musi sobie odpowiedzieć na pytanie, czy to ekstremalne ryzyko na rynku krypto jest dla niego, czy w ogóle rynki kapitałowe są dla niego, czy też rynki tradycyjne, rynki krypto. Tam wszystko gdzieś się wiąże to z ekstremalnym ryzykiem. Tak więc odpowiadając na pytanie, mam nadzieję, że ta symulacja wyjaśniła wszystkim i rozwiała wszelkie wątpliwości, dla kogo tak naprawdę jest ten rynek. I lecimy teraz już z tym, co się dzieje na rynku światowym. Popatrzmy tutaj na to ekstremalne ryzyko, co tam się u nich dzisiaj dzieje. Widzimy neutralny poziom na poziomie pięćdziesiąt jeden, jeżeli chodzi o indeks strachu. Jeżeli chodzi o spółki, to widzimy, że w tym momencie Microsoft cofa o dwadzieścia pięć setnych, Apple zyskuje osiemdziesiąt sześć setnych, Google dwa dwadzieścia osiem setnych, Amazon jeden procent, Tesla dwa i pół procent, troszkę zieleni również w sektorze widzimy finansowym, no ale to popatrzmy sobie, co ciekawego się dzieje teraz na indeksach. Widzimy, że ropa, co, ropa cofa, tutaj siedemdziesiąt jeden i pół dolara za baryłkę, DAXik cofa piętnaście tysięcy osiemset trzydzieści sześć punktów, S and P pięćset również odpada cztery tysiące pięćset piętnaście punktów, no czyżby to był początek jakiegoś mini krachu? No jak myślisz? Daj znać w komentarzu, czy już będzie jakaś zwała na rynku i tylko i wyłącznie trzeba się uciekać. Nasdaq, delikatna korekta, piętnaście tysięcy sześćset sześćdziesiąt dwa punkty. Potem Dow Jones, no tutaj mamy piękne już oberwanie, ładnie to wygląda, trzydzieści pięć tysięcy siedemdziesiąt pięć punktów. Russell, również delikatna korekta, dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt punktów. Srebro cofa trzydzieści cztery dolary trzydzieści jeden centów za uncję. Złoto w dół, bardzo ładny spadek, tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt siedem dolarów za uncję. No i zobaczmy waluty. Frank koryguje cztery czternaście, funcik w dół pięć dwadzieścia pięć, euro w dół cztery pięćdziesiąt jeden oraz dolar trzy osiemdziesiąt. No to popatrzmy sobie, co ciekawego dzieje się teraz w tym momencie, zanim przejdę na nasze rynki na karcie społecznej pod względem głosowania, bo przypominam, że również masz okazję współdecydować o tym, jaki przegląd oglądamy w najbliższą niedzielę i zamiast O Z E najprawdopodobniej zobaczymy sobie gaming. Mamy dwadzieścia osiem procent oddanych głosów, S W I G, mówię, WIG dwadzieścia również wysoko, bo dwadzieścia sześć procent oddanych głosów, tak więc jak chcesz oglądać którąś z tych tutaj możliwości, którą mamy do wyboru, to zapraszam Cię na kartę społeczność, aby po prostu oddać swój głos. A jak podobała Ci się oczywiście symulacja, to pamiętaj o subskrypcji, komentarzu, wrzuceniu łapy w górę, byciu aktywnym. Walczymy o to, żeby do końca roku ilość subskrypcji mocno przybyła i to będzie na pewno bardzo motywujące dla mnie do kolejnego działania, tak żebyś po prostu cały czas tutaj gdzieś wspierał mnie w tych moich działaniach i codziennej aktywności na kanale. Tak więc lecimy i wracamy już do tego, co ciekawego dzieje się na naszym podsumowaniu G P W. Popatrzmy sobie, co tutaj się wydarzyło dzisiaj, bo skoro mamy zejścia na rynku zagranicznym, to czy to samo dzieje się na rynku polskim? Produkcyjne trzy siedemdziesiąt na plusie, P C Exol trzy procent na plusie, dwa trzydzieści pięć Ambra, Makarony zero dwadzieścia dziewięć. Jeżeli chodzi o największe zejścia, to P P S traci cztery pięćdziesiąt pięć na minusie, Excellence dwa siedemdziesiąt osiem na minusie, Formas jeden pięćdziesiąt trzy na minusie. Jeżeli chodzi o liderów obrotu, to P C Exol czterysta dwadzieścia pięć tysięcy, Haptek trzysta osiemdziesiąt tysięcy. Jeżeli chodzi o następne zestawienie, jest to odchudzony WIGTech bez gamingu. Popatrzmy, L S I Soft dwa sześćdziesiąt siedem na plusie, Aileron jeden siedemdziesiąt. Potem z drugiej strony najmocniej obrywa K dwa Holding cztery pięćdziesiąt pięć w korekcie, P G Soft trzy pięćdziesiąt osiem. Liderzy obrotu to Orange osiem trzysta, sześć dwieście cyfrowy, DataWalk trzy sześćset. I lecimy sobie teraz ze spółkami dywidendowymi. Popatrzmy tutaj Quantum cztery pięćdziesiąt pięć na plusie, Projekt Przem cztery czterdzieści cztery. W odwrocie Wodkan traci prawie sześć procent, N T System trzy procent, Games Operator dwa osiemdziesiąt osiem. Liderzy obrotu to P K O S A czterdzieści trzy bańki trzy, P Z U osiemdziesiąt jeden milionów. Przypominam, że jak inwestować kropka com, tam aktualizuję tą listę dla Ciebie na bieżąco i jeszcze czekamy na najbliższe spółki, które będą chciały się podzielić zyskiem ze swoimi akcjonariuszami. Jest ich jeszcze troszkę we wrześniu, tak więc ci, którzy lubią rozgrywać spółki dywidendowe albo po prostu chcą dostać tą dywidendę, no to jeszcze jest czas, aby po prostu gdzieś przyjrzeć się bliżej właśnie tym spółkom. No i wracamy na nasze zestawienie. Popatrzmy, jeżeli chodzi o pogromców. Dzisiaj Genomtech osiem procent do góry, Farmena dwa sześćdziesiąt trzy, Medcamp siedemdziesiąt. Jeżeli chodzi o spadki, to Biomet Lublin trzy trzydzieści na minusie, Biomaxima trzy dwadzieścia sześć na minusie. Liderzy obrotu to Mercator pięć baniek, Mabion cztery bańki czy Biomet Lublin dwa i pół miliona. Jeżeli chodzi o budownictwo, tutaj M F O czternaście i siedem dziesiątych na plusie, bardzo ładnie, ładny obrót, gratuluję wszystkim, którzy się załapali. Trakcja również ładnie, siedem i sześć dziesiątych na plusie, Projekt Przem cztery czterdzieści, w korekcie za to mamy Pozbud cztery trzydzieści jeden czy Z U E cztery jedenaście. Liderzy obrotu to Trakcja trzy czterysta, trzy bańki, M F O P K B X bańka osiemset. Jeżeli chodzi o nieruchomości, P H N cztery siedemdziesiąt trzy, M P Grupa jeden trzydzieści trzy. Liderzy spadku to Wikana pięć i pół procent, Plaza Center trzy trzydzieści trzy, Warimpex dwa dziewięćdziesiąt, obroty P H N osiemset czternaście tysięcy, Atal czterysta osiemdziesiąt sześć tysięcy. Jeżeli chodzi o energetykę, dzisiaj wow, no to ZEPAK dzisiaj poszalał, dwadzieścia osiem procent do góry, siedem i pół miliona obrotu, niesamowite. Gratuluję, Benzin cztery procent do góry w korekcie, Foton dwa czterdzieści pięć, dwa czterdzieści trzy Interaut, liderzy obrotu to ZEPAK siedem i pół bańki, sześć dziewięćset P G, Tauron cztery siedemset. Turystyka, tutaj Elkop jeden siedemnaście na plusie, Efekt jeden szesnaście w korekcie, Enter oraz Rainbow nieznacznie. Tutaj mamy Enter czterdzieści trzy setne, a pięćdziesiąt dziewięć setnych Rainbow Enter z największym obrotem osiemset pięćdziesiąt sześć tysięcy. Na odzieżówce Vistula dzisiaj zyskuje dwa osiemdziesiąt pięć, Protektor jeden sześćdziesiąt dziewięć, w korekcie za to mamy Plantware trzy sześćdziesiąt siedem, Sanwi dwa osiemdziesiąt, Ezotic dwa trzydzieści dziewięć. Liderzy obrotu to L P P trzydzieści trzy miliony, Pepco dziewiętnaście czy dziesięć C C C. Jeżeli chodzi o gastronomię, I B C Polska sześć dziewięćdziesiąt sześć, Mex Polska pięć czterdzieści pięć. Jeżeli chodzi o hamburgera, on traci najmocniej dwa pięćdziesiąt sześć na skromnym obrocie, Amryt z największym obrotem osiemset dwadzieścia dwa tysiące koryguje o trzydzieści trzy setne. Ukraina. Tutaj K S G Agro zyskuje siedemdziesiąt dwie setne, jest to jedyna spółka w zielonych barwach. W korekcie najmocniej obrywa Cool Energy, traci trzy i pół procent, czy Astarta dwa trzydzieści. Lider obrotu to Astarta trzy miliony czterysta i Kernel dwa miliony sześćset. Zerknijmy teraz na gaming, popatrzmy sobie. Dzisiaj siedem Level zyskuje najmocniej, bo aż osiem i trzydzieści siedem setnych, Klabater trzy sześćdziesiąt trzy, Dedas trzy dwadzieścia pięć. No i popatrzmy, przypominam, że już mamy grubo powyżej siedemdziesięciu spółek w tym zestawieniu. Dzisiaj debiut, jutro debiut, tak więc widzimy, że tych spółek jest coraz, coraz więcej na naszym parkiecie. P B Games oberwało najmocniej jedenaście pięćdziesiąt dziewięć setnych, Surfland dziewięć trzydzieści pięć, B T C Studia siedem sześćdziesiąt dziewięć, Moonlight siedem pięćdziesiąt, czyli widzimy, że spadków dzisiaj nie brakuje. Liderzy obrotu to C D Projekt, który korektuje dzisiaj o jeden i sześć dziesiątych procent, siedemdziesiąt osiem milionów, T S Games półtora procent na plusie, siedemnaście baniek i powyżej bańki mamy jeszcze Eleven Bit, Playway, C Games czy też Huge. Sam indeks w korekcie dzisiaj pięćdziesiąt trzy setne procenta, dwadzieścia cztery tysiące dwieście dwa punkty. Zerknijmy sobie na pozycje krótkie jeszcze, co ciekawego się dzieje, jeżeli chodzi o pozycje krótkie. Bez zmian, trzy razy mamy krótkie na C D Projekcie, Play to Chill, Eleven Bit oraz J S W. No to wracamy na banki, popatrzmy sobie. BOŚ dzisiaj, o kurczę, no to BOŚ dzisiaj eksplodował. osiemnaście procent, gratuluję, jak ktoś się załapał. Alior dwa czterdzieści dziewięć, B N P dwa procent, w korekcie Getin dwa pięćdziesiąt pięć i Getin Nobel dwa czterdzieści sześć. Liderzy obrotu to P K O B P sześćdziesiąt jeden milionów, P K O S A czterdzieści trzy, sam indeks koryguje o szesnaście setnych, siedem tysięcy osiemset siedemnaście punktów. Na O Z E dzisiaj ZEPAK króluje, bo dwadzieścia osiem procent do przodu, Stilo siedem dwadzieścia, W A T cztery pięćdziesiąt pięć czy Dekpol trzy sześćdziesiąt cztery. W korekcie za to Remersol obrywa pięć sześćdziesiąt dwa, EcoBox pięć trzydzieści sześć czy G-Energy pięć procent. Liderzy obrotu ZEPAK siedem i pół miliona, powyżej bańki Unimot oraz Onde. Lecimy teraz z tym, co się dzieje na indeksach. Widzimy, że shorty dzisiaj w grze. S W I G osiemdziesiąt jeden, który oglądamy również w szczegółach, mamy siedemdziesiąt cztery setne na plusie, dwadzieścia jeden tysięcy czterysta dziewięć punktów. Potem mamy chemię sześćdziesiąt dwie setne. Widzimy, że M W I G czterdzieści również na plusie dziewiętnaście setnych, pięć tysięcy trzysta dwadzieścia pięć punktów. Jeżeli chodzi o pozostałe indeksy, to widzimy, że najmocniej dzisiaj obrywa górnictwo, traci dwa ponad procent, potem Ukraina jeden siedemnaście, W I G dwadzieścia również w korekcie osiemdziesiąt dziewięć setnych, dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt cztery punkty. W szczegółach W I G dwadzieścia tylko trzy spółki na plusie i to delikatnym. Orlen osiemdziesiąt dziewięć setnych, Tauron czterdzieści dziewięć setnych, a Lotos dwadzieścia jeden setnych. Pozostałe w czerwieni najmocniej obrywa Allegro, tracąc trzy dwadzieścia jeden, K G H M dwa dwadzieścia siedem, C D Projekt jeden sześćdziesiąt. I jeżeli chodzi o obrót, to tutaj J S W na delikatnej, dosłownie kosmetycznej korekcie czternaście setnych, sto dwadzieścia pięć milionów obrotu, P Z U osiemdziesiąt jeden czy siedemdziesiąt osiem C D Projekt. Lecimy ze średnimi spółkami, popatrzmy sobie dzisiaj.
Mamy grupę Azoty trzy dwadzieścia trzy na plusie, Alior dwa czterdzieści dziewięć na plusie, T S Games jeden pięćdziesiąt sześć na plusie, też skromnie. Z drugiej strony Biomet Lublin obrywa trzy trzydzieści, Develia dwa siedemdziesiąt osiem, Playway dwa siedemdziesiąt dwa, a liderem obrotu jest T S Games siedemnaście osiemset i Alior dwanaście czterysta. Jeżeli chodzi o małe spółki z S W I G osiemdziesiąt, popatrzmy sobie, co tutaj ciekawego się dzieje. Widzimy, że Zepak liderem dwadzieścia osiem procent, Bosch osiemnaście procent, Alumetal dziesięć procent, też pięknie, no to mamy piękne trzy spółki z S W I G osiemdziesiąt. Z drugiej strony najmocniej koryguje P G Soft, tracąc trzy pięćdziesiąt osiem, Sunwin dwa osiemdziesiąt czy Mangata dwa osiemdziesiąt. Liderzy obrotu to Zepak siedem i pół miliona, pięć baniek Bosch czy Alumetal cztery siedemset. Na NewConnectie popatrzmy, dzisiaj największe wzrosty to Partner do oczywiście weryfikacji czterdzieści osiem procent, na dużym obrocie Devoran piętnaście procent, Bańka dwieście, również Synergia ładnie szesnaście procent do góry sześćset czterdzieści osiem tysięcy, czy S F D, S F D dwanaście procent pięćset pięćdziesiąt dwa tysiące. Zobaczmy z drugiej strony na największe zejścia, największe spadki na tym naszym małym parkiecie, co tutaj ciekawego się w dniu dzisiejszym wydarzyło. I widzimy, że grupa Trinity oberwała aż dwadzieścia procent, Plazma osiemnaście procent, Remedios szesnaście procent i na większym obrocie Nowina na przykład osiem i pół procent, sto sześćdziesiąt sześć tysięcy. Zobaczmy, czy są jacyś milionerzy, czyli spółki, które wygenerowały powyżej miliona obrotu dziennego właśnie na tym naszym małym parkiecie. Point Pack, Bańka dwieście, Devoran, Bańka dwieście. No i lecimy teraz z indeksem szerokiego rynku. Popatrzmy sobie, co tutaj się ciekawego dzieje. No, już lecimy. Zepak liderem dwadzieścia osiem procent, Bosch osiemnaście, czternaście, M F O, Alumetal dziesięć. No pięknie to wygląda, jak ktoś się złapał akurat na te spółki, to duże, duże gratulacje, kawał dobrej roboty. Widzimy, że przepięknie to dzisiaj spuchło. Ładny obrót również Action, pięć procent do góry, trzy miliony dziewięćset. Mamy coś jeszcze fajnego? Grupa Azoty trzy procent do góry, cztery dwieście. No to popatrzmy, co dzisiaj najmocniej również obrywa, no bo to nie jest tak pięknie, że spada. Widzimy, że nawet rynek krypto krwawi, indeksy się cofają. Credity dziewięć siedemdziesiąt dwa, ale na skromnym obrocie, I F S A dziewięć i pół procent, Nexity dziewięć i pół procent. Potem na większym obrocie na przykład tam cofa Relpol cztery dwadzieścia trzy, bańka obrotu, czy banieczka na Ondę cztery procent w dół. Liderzy obrotu, zobaczmy, czy ktoś tam się wkradł przebojem. J S W, liderem P Z U C D Projekt i gdzie tu mamy jakąś kolejną spółkę, Pepco zajmuje się tutaj w tym miejscu, no całkiem nieźle. Indeksy, zobaczmy sobie na tą cofkę. Widzimy, że dzisiaj delikatna korekta na wigu. Zobaczymy, co ciekawego się będzie działo. No jakby nie było po takim szaleńczym wręcz wzroście, po tych nowych szczytach, no jakaś korekta w końcu by się przydała. WIG dwadzieścia również ładnie zatrzymał się w dosyć ciekawym miejscu, tak więc zobaczymy najbliższe dni, cały czas wyjaśnią nam tą sytuację. No S W I G osiemdziesiąt, czekaliśmy na to, rozmawialiśmy o tym, żeby w końcu z impetem rozjechać tą granicę, która ich tutaj hamowała, czyli te poprzednie szczyty, i to nastąpiło w dniu dzisiejszym. Tak więc widzieliśmy, że czołówka dzisiejszych wzrostów to są spółki właśnie tworzące nam ten indeks. I WIG dwadzieścia, M WIG czterdzieści również bardzo ładnie nam zatrzymał się. Tak więc to wszystko, co będzie się działo na rynkach, najprawdopodobniej będzie zależeć o tym, w jakich nastrojach będzie tutaj S and P pięćset chodziło w najbliższych dniach.
w najbliższych godzinach i zobaczymy, czy jutro będziemy mieć po prostu kontynuację korekty i fazy spadkowej, czy też nie. No bo jakby nie było, spokojnie mogą sobie spaść i jeszcze przetestować te poprzednie szczyty. No, na rynku amerykańskim może nie byłoby to zbyt głęboka korekta, no ale u nas na pewno na co po niektórych spółkach byłoby to bolesne doświadczenie. Daj znać w komentarzach, jak Ty uważasz, czy w tym tygodniu czeka nas jakieś zejście korekcyjne, czy też nie, czy wręcz przeciwnie. No bo jakby nie było, rynek krypto w końcu po tym rozgrzaniu dzisiaj widzimy, że się cofa i nawet Bitcoin, no prawie dziesięć procent korekty, a jak Bitcoin leci w ten sposób, no to alt pięknie, pięknie krwawią. Tak to właśnie wygląda. Takie jest ryzyko rozgrywania wszystkich rynków, czy to tradycyjnych, normalnych, czy oczywiście tych ekstremalnych, jak rynku krypto. Tak więc daj znać w komentarzu, jaki rynek ty lubisz rozgrywać, co ciekawego w tym tygodniu może się wydarzyć na tych wszystkich parkietach. Pozdrawiam Cię, trzymaj się, na razie, hej.